Zmiana następuje w chwili, gdy postanawiasz przestać połykać to, co duszy. Przychodzi moment, kiedy nie da się już akceptować uciążliwości przebranej za spokój. Mówienie staje się koniecznością, bez owijania w bawełnę, bez obawy o konsekwencje. Ci, którzy są blisko, odczuwają skutki nie eksplozji, ale cichej determinacji tego, kto miał dość zapominania o sobie. I to zmienia wszystko. Połączenia się nie traci. Przekształca się, zyskuje obecność. Przestaje być grą, a staje się prawdą. Bycie stanowczym nie oznacza łamania. To ochrona tego, co ważne. Kto rozumie, ten zostaje. Kto się denerwuje, pokazuje, że był tam tylko dla komfortu braku konfrontacji. Narzucanie się to nie egotyzm, to szacunek. A kto to zrozumie, nigdy więcej nie wróci do milczenia, które rani. Zmiana nie zaczyna się od krzyku, ani od zerwania. Zaczyna się od wnętrza, od subtelnego, ale stałego dyskomfortu, od uczucia, że zajmujesz zawsze mniej miejsca niż powinieneś. Przez długi czas uczysz się połykać, ustępować, interpretować dyskomfort innej osoby jako znak, że lepiej milczeć, uśmiechać się i odpuścić. To staje się nawykiem, rutyną, sposobem istnienia tak automatycznym, że ciało zaczyna dawać sygnały, zanim umysł to zauważy. Ciężar na klatce piersiowej, guzek w gardle, emocjonalne zmęczenie po każdej przełkniętej rozmowie. Ale przychodzi moment. Zawsze przychodzi. Moment, w którym coś wewnątrz już dłużej nie akceptuje. I nie dlatego, że wszystko się zawaliło, ale dlatego, że już nie można dłużej utrzymywać tego, co zostało zbudowane na strachu. To w tym punkcie dokonuje się wybór. Wybór między dalszym udawaniem, że wszystko jest w porządku, a w końcu powiedzeniem nie. Nie akceptuję już tego, co rani. Nie udaję już, że wszystko jest lekkie, gdy w rzeczywistości wszystko jest ciężkie. Nie będę się już uginał, by zmieścić się tam, gdzie nie ma miejsca na to, kim naprawdę jestem. Ból bycia. W omiecie. Milczenie na początku wydaje się dyplomatyczne, wydaje się szlachetne. Unikać konfliktów, utrzymywać pokój, nie stwarzać problemów. Ale mało kto mówi, że cena milczenia jest wysoka. Bardzo wysoka. Kosztuje tożsamość, kosztuje obecności, kosztuje prawdy. Za każdym razem, gdy wybierasz milczenie, by uniknąć konfliktu, mały kawałek siebie ginie i nikt tego nie zauważa, ponieważ ci, którzy przyzwyczaili się do twojej nieobecności, nie odczuwają braku twojej pełnej obecności, aż stajesz się odbiciem tego, co toleruje inna osoba, a co z tego zostaje? Chora, krucha miłość, podtrzymywana przez strach przed odrzuceniem, gdy pokażesz, kim naprawdę jesteś.
Pierwszy raz, kiedy nie milczysz, to nie jest bohaterstwo. To nie jest scena filmowa. To napięty wewnętrzny moment, bez publiczności. To tylko impuls. Ten, który pojawia się po wielu razach mówienia „zostaw to”. Ale teraz nie da się już zostawić, bo jeśli to zrobisz, stracisz ostatnią szansę, by być sobą w całości. Więc przemawiasz, nie z gniewem, z granicami, z jasnością, z zmęczeniem noszącym lata udawanej dojrzałości. Reakcja drugiej osoby jest drugorzędna. Priorytetem staje się utrzymanie siebie. Nie wahać się w połowie zdania. Nie cofać się tylko dlatego, że druga osoba nie zareagowała dobrze. W tej chwili uświadamiasz sobie, że stawianie granic to nie atak, to ochrona. I że bycie wysłuchanym nigdy nie powinno wymagać aż tyle wysiłku. Wpływ tego, kto się nakłada. Są tacy, którzy się przestraszą. Są tacy, którzy się cofną. Są tacy, którzy oskarżą, będą ironizować lub próbować manipulować, mówiąc: teraz trudno z tobą wytrzymać, jesteś zupełnie inny, teraz myślisz tylko o sobie. Te zdania już nie bolą, nie jak kiedyś, bo teraz brzmią jak potwierdzenie czegoś, co już się czuło, ale unikało się nazwania. Druga osoba czuła się komfortowo z twoją nieobecnością głosu. Reakcja drugiej osoby ujawnia, gdzie była komfort i gdzie ty nieświadomie byłeś pochłaniany. Ale są też tacy, którzy patrzą i rozumieją, którzy dostrzegają odwagę, którzy czują wpływ, ale szanują, którzy w obliczu twojej postawy reorganizują własną, bo postawa inspiruje. Ktoś, kto się utrzymuje, prowokuje do transformacji wokół siebie. Nie dlatego, że wymusza, ale dlatego, że staje się lustrem. Łączność się redefiniuje. Kiedy role się zmieniają, więzi również się zmieniają. Nie ma już miejsca na związki oparte na wygodzie. Wymiany muszą być prawdziwe. Teraz to, co się buduje, wymaga prawdziwej wzajemności, słuchania, aktywnej obecności, odpowiedzialności emocjonalnej. Nie ma już miejsca na romantyzowanie relacji, w których tylko jedna osoba się poświęca, tylko jedna rozumie, tylko jedna podtrzymuje. Połączenie dojrzewa tylko wtedy, gdy druga strona również zmienia swoje nastawienie. Jeśli nie ma takiej gotowości, to nie jest połączenie, to zależność. A emocjonalna zależność przebrana za miłość ma swój termin ważności, bo w pewnym momencie wypalenie zwycięża strach, a gdy się to zrozumie, nigdy więcej nie wraca się w to samo miejsce. Miłość nie kończy się, zmienia się.
Stawianie siebie na pierwszym miejscu nie oznacza utraty miłości. Oznacza testowanie jej głębokości. Jeśli ona tylko przetrwa, gdy ustępujesz, to nie była miłość. To było kontrolowanie, to było ego przebrane za uczucie. Prawdziwa miłość opiera się na zderzeniu, bo nie boi się prawdy, przyjmuje ją, rośnie razem z nią. Tak jest ból, tak jest niestabilność, ale jest też coś nowego, co tam się rozwija. Miłość, która szanuje całą egzystencję drugiego człowieka. Nie tylko to, co jest wygodne. Kiedy dwie osoby stoją razem, nie potrzebując, by jedna zgięła się przed drugą, to, co się między nimi rodzi, to wolność. A dzielona wolność to jedyny grunt, na którym miłość kwitnie, nie zamieniając się w więzienie. Nowa obecność. Teraz jest prawdziwa obecność. Teraz zajmuje się przestrzenią bez poczucia winy. Teraz nie przeprasza się już za bycie intensywnym, głębokim, wrażliwym, bezpośrednim. Koniec z filtrowaniem każdego słowa, żeby uniknąć nieporozumień. Koniec z dostosowywaniem się do oczekiwań innych. Kto rozumie, zbliża się. Kto nie rozumie, oddala się. Oba te ruchy są błogosławieństwem. Bo im bardziej się jest prawdziwym, tym jaśniej widać, kto jest z nami z sympatii, a kto z wygody. Wybór, który zmienia wszystko. I ten wybór jest codzienny. Każdego dnia istnieje szansa, by wrócić do starego schematu, do wygodnej ciszy, do roli grzecznego, wyrozumiałego, unikania zamieszania. Ale teraz już wiadomo za dużo. Teraz już doświadczono, co to znaczy żyć w prawdzie. I chociaż to boli, nie ma możliwości powrotu. Bo dlaczego, gdy poczujesz smak swojej pełni, akceptacja okruszków staje się nie do przyjęcia? Co zostanie na koniec? Zostaje świadomość, że postawienie granic to nie twardość, chłód, gorycz. To sprawiedliwość wobec samego siebie. Zostaje klarowność, że miłość i uległość nie są synonimami, że pokój to nie brak konfliktu, ale obecność prawdy. Zostaje siła kogoś, kto już się zgubił, ale zdecydował wrócić. Silniejszy, wyraźniejszy, cały. Jeśli mamy kochać, niech tak będzie. Z prawdą, z granicami, z przestrzenią, z słuchaniem, z głębokością, bez teatru, bez przebrania, bez ustępstw, które później kosztują zbyt wiele. Kto nie potrafi kochać kogoś w pełni, nie zasługuje na cząstki. A co teraz? Teraz to wytrzymać. Nie cofnąć się przed ukrytymi żądaniami. Utrzymać swoje stanowisko, nawet gdy druga strona dziwi się. Nadal być całością, nawet gdy świat prosi o połowy. I przede wszystkim zaufać, że ten, kto jest prawdziwy, zostanie. Nie z lęku przed utratą, ale z podziwu za to, że ktoś w końcu wybrał, by się nie porzucać.
Gdy ktoś przestaje się porzucać, świat wokół trzęsie się. Nie z złośliwości, ale dlatego, że przyzwyczaił się do twojej nieobecności. I to tutaj pojawia się samotność. Nie samotność bycia samym, ale dostrzeganie, jak bardzo zostało się tolerowanym, a nie naprawdę kochanym. Bo po zmianie pozycji niektóre relacje ujawniają to, czym zawsze były. Milczące porozumienia oparte na braku równowagi. Wymiana milczenia na obecność, ustępstw na towarzystwo, wysiłku na okruszki uczucia. Nazwanie tego miłością było łatwiejsze niż zmierzenie się z prawdą. Teraz prawda jest tam, sroga, odkryta, a ty stoisz przed nią. Bycie firmy męczy, ale udanie destrukcja, utrzymywanie się męczy, bo to nie tylko powiedzenie nie raz. To powtarzanie, umacnianie, znoszenie dyskomfortu, znoszenie przeszywających spojrzeń, słuchanie zdań pasywno-agresywnych. To radzenie sobie z winą, która przychodzi, nawet gdy wiesz, że zrobiłeś słusznie. Ale ten zmęczenie jest inne, nie pożera, buduje. To zmęczenie kogoś, kto się odbudowuje, kawałek po kawałku, z godnością. Już udawać. Udawanie cię łamie. Udawanie wymaga energii, aby utrzymać wersję siebie, która już nie istnieje. Udawanie to zdrada samego siebie. I przychodzi moment, w którym uświadamiasz sobie, lepiej być ocenianym za to, że jesteś całością, niż kochanym za wersję, która już nic nie reprezentuje. Cena mówienia prawdy. Nie zawsze reakcja drugiej osoby będzie empatyczna. Nie zawsze będzie zrozumienie. Często pojawi się szok, oddalenie, krytyka. Jednak nie mówi się prawdy, aby być akceptowanym. Mówi się prawdę, aby nie zgubić siebie. A jeśli twoja prawda odsunie innych, niech tak będzie. Bo ci, którzy zbliżą się potem, przyjdą z pełną świadomością, przyjdą z obecnością, przyjdą z głębią, a to jest cenniejsze niż jakakolwiek powierzchowna aprobata. Cisza wraca. Ale w innej formie ciekawie jest, że po początkowym chaosie cisza wraca. Ale teraz jest inna. To nie jest cisza kogoś, kto zasuwa. To cisza kogoś, kto nie musi już ciągle się tłumaczyć. Kogoś, kto nauczył się nie negocjować siebie. Kogoś, kto rozumie, że pokój nie pochodzi z akceptacji drugiego człowieka, ale z tego, z czego nie rezygnujesz. Ta cisza jest lekka, jest czysta, jest odpoczynkiem, a w niej klarowność kwitnie. Redefinicja miłości do samego siebie. Po nałożeniu granic miłość do siebie nie zamienia się w próżność, staje się kryterium, staje się filtrem, staje się kompasem. Nie akceptuje się już emocjonalnych okruchów, nie normalizuje się więcej braku szacunku przebrane w trudny charakter. Nie romantyzuje się relacji, które wysysają zamiast dodawać. Uczy się, że miłość to nieznoszenie wszystkiego.
To umiejętność rozpoznania, kiedy jest już za dużo, i odwaga, by odejść nawet z złamanym sercem, ale z całą duszą. Ciało rozumie pierwsze, to ciekawe. Zanim umysł zaakceptuje, ciało już rozumie. Lepiej oddycha, lepiej śpi, jest mniej spięte. To jakby coś wróciło na swoje miejsce. Jakby gdy stawiasz się w świecie z prawdą, nawet fizjologia dziękowała. Bo nie zostało stworzone, aby żyć w zablokowaniu. Zostało stworzone, aby żyć w całości. A pełnia wymaga odwagi. Odwagi, aby wyjść z automatu, aby przełamać schematy, z rozczarowania dawnymi oczekiwaniami do honorowania nowych prawd. Niektóre utraty są wyzwoleniem, tak, będą straty. Ale niektóre straty są w rzeczywistości wyzwoleniem. Ludzie, którzy się oddalają, gdy przestajesz się zaspokajać, nigdy nie byli naprawdę obecni. Byli ze względu na korzyść, jaką daje posiadanie kogoś zawsze dostępnego, zawsze wyrozumiałego, zawsze ustępującego. A utrata tego nie boli, ulga, bo teraz wiadomo, nie jest egoizmem oddalić się od tego, co rani. To inteligencja emocjonalna, to dojrzałość, to miłość własna w czystej postaci. Autorytet tego, kto wybrał siebie, istnieje pewien rodzaj obecności, którą nikt nie potrafi zmanipulować. To obecność kogoś, kto się wybrał, kto spojrzał w lustro, zobaczył, co już za dużo, ustąpił i postanowił dość. Ta obecność zmienia atmosferę, zmienia więzi, zmienia ton rozmów. To nie o krzyczenie chodzi. Chodzi o to, by już więcej nie spuszczać głowy. Chodzi o to, by jasno dać do zrozumienia nawet w milczeniu, że teraz jest inaczej. Kto zrozumiał, dostosowuje się. Kto nie zrozumiał, się oddala. Obydwa ruchy są mile widziane. Odczuwać ból to też znak, że jest się żywym. Są dni, kiedy wszystko wydaje się kruche, kiedy chce się cofnąć, przeprosić, sprawić, by wszystko znów miało sens. Nie dlatego, że się jest w błędzie, ale dlatego, że czuje się tęsknotę. Tęsknotę za tym, co było, mimo że było mało. Tęsknotę za obecnością, nawet gdy przychodziła pełna nieobecności. I w te dni ważne jest, by pamiętać, odczuwać ból to nie jest oznaką słabości. To oznaka, że się żyje, to oznaka, że serce wciąż czuje, ale teraz czuje w całości. A kto czuje, ten przemienia. Kto czuje, ten leczy. Kto czuje, ten wybiera z większą świadomością to, co zasługuje na pozostanie. Być z tymi, którzy zostają po prawdzie. Najpiękniejsze wydarza się po burzy, kiedy maski opadają, kiedy strach mija, kiedy pozostają tylko ci, którzy dostrzegli cię w całości, a mimo to wybrali zostać. Ci są jak złoto, ci są podstawą. Z nimi można budować, można być wrażliwym. Można popełniać błędy, przepraszać, rosnąć razem, ponieważ teraz nie ma już postaci, jest obecność. A prawdziwa obecność zawsze rozpoznaje prawdę drugiego człowieka.
Kucając. W pełni to największa rewolucja. Wybór siebie jest rewolucyjny. W świecie, który czerpie korzyści z twojego niskiego poczucia własnej wartości, twojej wątpliwości, twojego milczenia, bycie całością to afront. Ale to właśnie ten afront wyzwala, ponieważ prawdziwa wolność nie polega na mówieniu wszystkiego, lecz na tym, że nie musisz już kłamać na temat tego, kim jesteś. Jeśli dotarłeś tutaj, to znaczy, że coś w tobie już wie, ścieżka nie jest już taka sama i nawet jeśli boli, nawet jeśli męczy, nawet jeśli czasami wydaje się samotna, nie ma możliwości powrotu dla tego, kto już się rozpoznał. Prawda jest taka, że nie wraca się już. Gdy wybierzesz, by się nie porzucać, nie da się już dopasować tam, gdzie wcześniej było to możliwe. Słowa się zmieniają, spojrzenie się zmienia, energia się zmienia, ty się zmieniasz. I nie wszyscy będą wiedzieć, jak sobie z tym poradzić. Ale to w porządku. To, co zostaje po transformacji, to, co naprawdę ma znaczenie, to, co wspiera, to, co się liczy. Nie wszyscy zrozumieją twoje nowe milczenie, twoją spokojną siłę, twoją nieobecność uzasadnień. Ale ci, którzy mają prawdę w sercu, wiedzą. Trzeba stracić trochę świata, by nie stracić wszystkiego z siebie. Tak, czasami będzie bolało, będzie męczyło. Będzie tęsknota za czasami, gdy łatwiej było się dopasować. Ale bycie w całości nigdy nie dotyczyło łatwości. Zawsze dotyczyło i zawsze będzie dotyczyło godności. Niech więc zostanie to, co wspiera. Niech pozostanie ten, kto szanuje. I niech zbuduje się to, co jest wzajemne, lekkie, głębokie. Bo teraz kto zostaje, zostaje, ponieważ wie, że już się nie chowasz. A kto odchodzi, zostawia wolne miejsce dla tego, kto naprawdę widzi, kim jesteś. I wybiera iść obok, nie próbując zagaszać twojego światła. Jeśli to do ciebie przemawia, jeśli dotyka jakiejś rany lub przypomina o kimś, podziel się tym z kimś, kto musi to przeczytać. Tego typu prawda nie powinna być ukrywana. Skorzystaj i skomentuj poniżej, czy przeszedłeś przez to. W którym momencie zdałeś sobie sprawę, że musisz się postawić. Stwórzmy prawdziwą przestrzeń wymiany, bo wiele osób czuje to, co ty, ale uważa, że jest sama. A jeśli ten materiał wywołał w tobie coś pozytywnego, zostaw lajka. To pomaga bardziej niż myślisz. Jeśli chcesz nadal otrzymywać teksty takiego typu, zapisz się na kanał. Tutaj mówimy to, co prawie nikt nie ma odwagi powiedzieć. Do następnego razu. Z większą prawdą, z większą obecnością. Więcej z ciebie.